Cześć, w tym filmie kilka słów na temat tego, jakich opon do roweru nie kupywać, czyli jakie opony najlepiej omijać z daleka. Opony do roweru można podzielić oczywiście na takie, które są crossowe, takie do rowerów górskich, trekkingowe, czyli slicki i tym inne, ale tutaj w tym filmie nie będziemy się skupiali na systematyce dzielenia opon ze względu na rodzaj bieżnika, ich wielkość, ani nic takiego, tylko na ich wykonanie. Czyli jakie opony, nieważne do jakiego roweru, ale jakie po prostu omijać. Mianowicie opona dobra rowerowa powinna być wykonana przede wszystkim z gumy. Jeżeli opona jest wykonana powiedzmy z nylonu lub niskiej mieszanki gumowej, to takim czymś będziemy jeździli powiedzmy sezon, a nawet nie, może trzy miesiące, jeżeli jeździmy w miarę intensywnie. Oczywiście nie będziemy hamowali ani robili zrywów, niczego takiego, a opona stanie się całkowicie łysa, wyjdzie jej drutowanie na wierzch, będzie się przebijała co chwilę i tyle będzie z tej opony. Jeżeli idziemy do sklepu i patrzymy na opony i zastanawiamy się, jaką wybrać, to przede wszystkim patrzmy na jej bok, co pisze na boku tej opony. Czy pisze tam y, tylko rozmiar, nazwa y, producenta, ile ją maksymalnie można napompować, czy także mieszanka gumowa. Jeżeli pisze nylon, a na bardzo wielu ostatnio oponach jest taki napis, y, czyli rodzaj y, powiedzmy tej gumy w cudzysłowie, to powinniśmy już z taką oponą przemyśleć ten zakup, gdyż nylonowe opony są bardzo miękkie, mają po prostu dużą ścieralność. Jeżeli będziemy na niej jeździli, no przynajmniej tak jak ja, czyli powiedzmy co dwa dni rowerem gdzieś się przejedziemy kilka kilometrów, to po trzech miesiącach już ta opona będzie, nieważne jak miała gruby bieżnik, ona będzie totalnie łysa i będzie do wyrzucenia, będzie cały czas się już potem przebijała, przez to, że cienka warstwa tej pseudogumy pozostanie na bieżniku, a reszta zostanie starta. Przede wszystkim omijajmy opony nylonowe. Jeżeli opona kosztuje dwadzieścia cztery złote i pisze na niej nylon, to żadna nie jest okazja. To jest tak naprawdę tak, jakbyście sobie kupili coś, jakąś zabawkę w porównaniu do czegoś naprawdę dobrego. Opony nylonowe to praktycznie jest to, co trzeba zawsze omijać. Jeżeli nie pisze taki napis na boku opony i nie pisze także, jaka inna jest to mieszanka, to zazwyczaj będzie to guma. I jeżeli jest to guma, oczywiście można wziąć taką oponę. Także jeżeli ja wybieram, nieważne czy do roweru górskiego, czy trekkingowego, to zawsze zwracam także uwagę na to, jakie czoło jest bieżnika. Mianowicie chodzi o to, czy w cienkiej gumie są tylko wyrznięte rowki, na których powiedzmy klasyfikuje się bieżnik, czy jest dodatkowe czoło bieżnika, czyli grubszy zwój gumy na samym przedzie opony, tak aby to on główny ciężar rozprowadzał po asfalcie, czy tam po drodze, jakiej jeździmy. Im grubszy jest, im grubsze jest czoło bieżnika, to tym lepiej, tym dłużej ono będzie się ścierało. Jeżeli są tylko cienka guma, cienkie rowki, to to szybko się po prostu zetrze i na tej oponie za długo nie pojeździmy. Szczególnie zwracajmy uwagę na to, aby opona była nienylonowa, miała jak najgrubszy, jak najgrubszą gumę na czele bieżnika oraz praktycznie na to, aby ta cena była jeszcze jakaś realna. No ale tutaj będzie być może ciężko, gdyż kupić dobrą oponę i dobrze wykonaną w nie takiej dosyć atrakcyjnej cenie jest dosyć trudno. Tutaj polecam do szukania takich opon na aukcjach internetowych, naprawdę dużych sklepach rowerowych, gdyż no, oni będą mieli jakiś większy wybór. Ewentualnie można także chodzić, jeżeli macie w swoich miejscowościach, blisko swoich miejscowości jakieś punkty, gdzie sprzedaje się rowery i części do rowerów sprowadzane z zagranicy, już nie mówię, na jakich zasadach sprowadzane, to ciężko zbadać, to tam czasami można kupić całe koło rowerowe z oponą i często te opony, bo wiadomo, za granicą już tak bardziej nylonowych to nie sprzedają, tylko zazwyczaj lepsze są gumy, to całą opona, całą oponę <laughs> nawet z kołem rowerowym i kasetą z tyłu można kupić za dwie dychy, a opona może być w stanie idealnym, co za taką samą oponę byśmy dali powiedzmy stówę u nas w sklepie. Warto tak kombinować i znajdywać opony, gdzie da się kupić dobre i taniej. I to wszystko w zasadzie w tym filmie. Dziękuję za uwagę.